Najmłodsza uczestniczka polskiej preselekcji. Jej talenty niedawno zachwyciła się Edyta Górniak oraz też tworzyła utwór z Leonem Smeszkowskim, Sylwiem Steczkowskim. Cześć, tu Michał w ogóle Różycki, a tu przed wami MARIEN. Cześć, MARIEN!
Hejka, bardzo dziękuję za zaproszenie.
No, jak się, słuchaj, czujesz się przed tymi preselekcjami? Jak ogólnie odczucia?
Już mało czasu zostało, bo zaledwie na 2 dni. Przede wszystkim ogromna radość i lekki stresik.
Mhm, no. No bo tutaj słyszałem tak dużo o Chinach, co nie? No i czy mogłabyś troszeczkę opowiedzieć, tak? O tej całej przygodzie, którą przeżyłaś?
Tak, udało się wygrać Oriental Music Challenge, czyli taki program, można go porównać troszeczkę do Mam Talent, ale tylko i wyłącznie składającego się z wokalistów i takich, którzy zajmują się tym na co dzień, takich jak ja, <laughs> albo takich osób, które po prostu kochają śpiewać i chciałyby sprawdzić siebie. I tak zaczęła się ta historia od, uwaga, lekcji języka mandaryńskiego. Na lekcji właśnie
No, ciekawe dosyć.
mandaryńskiego.
<laughs>
<laughs> Moja pani nauczycielka powiedziała mi, że musisz zgłosić się do tego programu. Po pierwsze, to będzie powód, że w końcu polecisz do Chin, a po drugie, musisz siebie tam sprawdzić. A że ja lubię takie niekonwencjonalne pomysły i trochę jestem szalona, <laughs> to stwierdziłam, że to będzie fajna karta przetargowa, myślę też w Polsce. I fajny temat, który zachęci właśnie widza, słuchacza. Stąd też zgłosiłam się. Jakby program składał się z 3 etapów. Dwa pierwsze były online, no a finał odbywał się stacjonarnie w Szanghaju, więc w zeszłym roku w październiku odbyłam właśnie podróż do Chin dzięki Oriental Music.
Dobra, słuchaj, tak już właśnie trochę powiedziałaś o tych Chinach, co nie? To też masz też doświadczenie ogólnie też międzynarodowe, bo też uczestniczyłaś ostatnio w Stanach Zjednoczonych w Wielkim Kolędowaniu w USA, czy też właśnie też masz do czynienia z całą telewizją polską, bo przecież też uczestniczyłaś w Festiwalu Opolskim. No i właśnie mnie tak zastanawiam, no bo już jak masz przecież to doświadczenie, co nie? Już jest jakieś koncertowe czy na telewizyjne. No i powiedz mi, czy dla ciebie tak różni się ta, jakby to, te całe preselekcje od tych wszystkich wydarzeń, tak według ciebie?
Myślę, że w ogóle każdy występ i każdy, czy to jest koncert mały, czy na większą skalę, różni się właśnie i rządzi się swoimi prawami. I myślę, że preselekcje są wyjątkowe, bo walczymy tutaj o wyjazd do Do Szwajcarii. I tak naprawdę tutaj walczymy o troszeczkę poniekąd karierę międzynarodową, bo jest to ogromna taka Eurowizja, to moim zdaniem jest ogromna trampolina do dalszych właśnie sukcesów międzynarodowych. Stąd też wiadomo, zazwyczaj śpiewamy piosenki w języku angielskim. No i nie ukrywam, że troszeczkę po Chinach mówię, dobra, trzeba wrócić bliżej i wracam teraz do Europy i <laughs> zostawię tutaj również w Europie i to była poniekąd taka motywacja, ta wygrana w Chinach, abym zawalczyła o tę preselekcję. Udało się, zgłosiłam się z utworem Can't Hide. No i to marzenie się teraz spełnia.
No i super właśnie, że teraz ci się w ogóle to wszystko ci się spełnia. Jak już właśnie wspominamy właśnie już o samej Eurowizji, to czy pani też może wspominać taką pierwszą Eurowizję w ogóle? I który to był rok?
Który to był rok, to nie chcę tutaj skłamać, ale na pewno zapadł mi w pamięci utwór Jamali. Właśnie w ogóle występ Jamali, kiedy ona wygrała Eurowizję. Nie pamiętam, możesz mi przypomnieć, który to był rok?
To był 2016 akurat.
O, 2016. No to jest jakby taki pierwszy moment, który pamiętam. Później, tak wracając właśnie pamięcią, no to był Michał Szpak. To bardzo dobrze po prostu pamiętam ten występ, jak oglądałam go w domu.
Tak.
Później mamy też dalej, jak Loreen wygrała, no to wiadomo.
Mhm. Tak.
To też bardzo mi zapadł ten utwór w pamięci. No i później to już tak jakby systematycznie śledziłam sobie Eurowizję. Nie ukrywam, że te ostatnie lata w ogóle, czy to Angelina właśnie z utworem La Noia, bardzo mi się ten utwór spodobał i w ogóle poniekąd była też to taka moja inspiracja do pisania w ogóle utworów. I bardzo mi się podoba tak jako artystka, więc tutaj La Noia zdecydowanie z zeszłego roku była moją faworytką, ale również właśnie z Grecji Marina, dobrze?
Tak, Marina Sati była.
Tak. To również ten utwór bardzo mi się podobał i nie ukrywam, że sama, tak jak wcześniej opowiadałam w ogóle w wywiadach, byłam przekonana, że stworzę taki utwór na Eurowizję.
Mhm.
I stworzyłam coś o 180 stopni innego, za co, z czego się, z tego powodu się bardzo cieszę, bo mogłam się sprawdzić w balladzie. Ale nie ukrywam, że w ogóle dzisiaj sobie tak o tym myślałam i może to powiem, że nie ukrywam, że jeżeli nie wygrałabym tych preselekcji w tym roku, chociaż tutaj nastawienie jest bojowe, ale gdyby się nie udało, to nie mam zamiaru osiadać na laurach, tylko chciałabym wystartować za rok z innym utworem.
Mhm. Okej, dobra, to już mamy jakiś spoiler.
Tutaj, <laughs> okej, jaki utwór, to trzeba się szykować tak w przyszłym roku. <laughs> No, jasne.
Albo zobaczymy, życzmy numerowi 8, aby spełnił się w tym roku.
Aha.
Bardzo sobie tego życzę, ponieważ uważam, że w ogóle Can't Hide pisałam z intencją eurowizyjną.
Jasne.
Ten utwór to była czysta karta i to była tylko i wyłącznie idąc do studia, miałam w głowie to, że chcę napisać utwór na Eurowizję. I tak jak powiedziałam, to, że z tego wyszła balada, bardzo się z tego powodu cieszę, bo mogłam się właśnie sprawdzić w czymś zupełnie innym. Nie planuję w ogóle tak przyszłościowo, jeśli chodzi już pod kątem płyty, pisać dużo ballad, bo czuję się lepiej właśnie w popie, w urban popie, w takiej muzyce, która porwie osoby do tańca, czy bardziej w klimatach Teddy Swims, Amy Winehouse. Ale cieszę się, że mogłam stworzyć ten utwór, ponieważ uważam, w ogóle jest dla mnie bardzo wyjątkowy, o takiej wyjątkowej, moim zdaniem, eurowizyjnej tematyce. Takiej troszeczkę teraz na czasie. Opowiada o miłości takiej wyjątkowej, bo do samego siebie, o tej akceptacji i o tym, jak właśnie ważne jest to, abyśmy szanowali siebie, bo myślę, że to jest taka w ogóle podstawa do osiągania i wierzyli w swoje marzenie, bo myślę, że to jest w ogóle podstawa do takiego w ogóle budowania swoich karier czy właśnie sukcesów.
Okej. Dobra, słuchaj, no bo jak już wspomniałeś, tak, że chcesz sobie spełnić ogólnie całe swoje marzenie, co nie. No i wiadomo, ta cała stawka, wiadomo, jest tak zwaną twoją konkurencją. No nie ukrywajmy, to jednak jest konkurs piosenki. No i słuchaj, czy jest jakaś piosenka z tej całej stawki już poznanej, która może inaczej bardzo przypada ci do gustu? No wiadomo, no, są piosenki, które bardziej przypadają, niektóre mniej, ale czy masz jakieś takie, które bardzo chętnie słuchasz sobie?
Poziom tegorocznych preselekcji zdecydowanie jest wysoki, moim zdaniem. I bardzo się cieszę, że jestem właśnie w takiej stawce, gdzie mogę rywalizować i gdzie występuje taki wysoki poziom. Myślę, że tutaj zdecydowanie w mojej stylistyce jest utwór Hold the Light Dominika Dudka. Bardzo mi się podoba ten utwór, ale również wyjątkowe dla mnie jest Tempo.
Okej. Dobra.
Takie inne.
A jeśli to, i słuchaj, jeśli to nie jest tajemnica, może nie musi być, może nie musisz na to odpowiedzieć na to pytanie. Jaka była twoja reakcja na to, że na nagłe dostanie się Teo do stawki preselekcyjnej?
Kompletnie się tego nie spodziewałam, że coś takiego się może wydarzyć, ale życzę jak najlepiej Teo, bo uważam, że jest to bardzo utalentowany artysta. Podoba mi się jego utwór i podoba mi się jego barwa głosu. Jest taka fajna, wyjątkowa i myślę, że na polskiej scenie muzycznej brakuje takiego młodego właśnie wokalisty z taką fajną, niepowtarzalną barwą. Więc życzę mu jak najlepiej. Myślę, że też dla niego już nie jestem najmłodszą uczestniczką przez to, <laughs> ale życzę jak najlepiej i mam nadzieję, że to też będzie dla niego trampolina do jego dalszych działań muzycznych.
No to załóżmy jeszcze taki fakt, co nie, mamy wyniki tak już tych selekcji. No i załóżmy tak, mamy takie dwie sytuacje, albo wygrywasz, albo przegrywasz, co nie? No i co byś zrobiła byś potem właśnie po wygranej, a co po przegranej w tych preselekcjach?
Dalsze działania muzyczne tutaj, oj, one w ogóle opierają się, moje dalsze działania muzyczne opierają się na tym właśnie, <laughs> czy wygram, czy nie wygram, bo gdybym wygrała, to myślę, że tutaj obowiązkiem moim byłoby skupić się przede wszystkim na jak najszerszym w ogóle tutaj działaniu pod kątem promowania Can't Hide. I tutaj te dalsze w ogóle moje wydania muzyczne, które poniekąd mam już przygotowane albo się dalej tworzą. Tutaj trzeba byłoby się troszeczkę wstrzymać od tego, bo myślę, że wydawanie kolejnych utworów nie miałoby sensu. Więc to jest taki, myślę, pierwsza najważniejsza rzecz, którą trzeba by było zrobić albo jej nie zrobić, bo gdybym wygrała, to jestem w ogóle gotowa i bardzo otwarta na to, aby z Can't Hide działać też za granicą. Bardzo mi się podobają te eurowizyjne tury właśnie po różnych zakątkach Europy. Bardzo chciałabym uczestniczyć w czymś takim i uważam, że jest to świetna forma w ogóle sprawdzenia siebie jako artysty, bo jest to poświęcenie, parę miesięcy jeżdżenia właśnie po różnych tutaj państwach i bardzo, bardzo, bardzo jestem otwarta na takie działania, bo uwielbiam podróżować i myślę, że sprawdziłabym się tutaj w tym bardzo artystycznie. I w ogóle wygrana to jest, myślę, bardzo dużo takiej fajnej pracy, której sobie w ogóle życzę. Bo powiem Ci, że przez ten miesiąc wydarzyło się tyle i tak w ogóle wpadłam w taki trans pracy i tego, że codziennie tak rano wstaję i wracam bardzo późno, bo mam albo treningi, albo właśnie jeżdżę na wokal, albo działam tutaj pod kątem wywiadowym i tworzę muzykę, spotykam się z wieloma ludźmi, z wieloma osobami, więc tutaj naprawdę tak sobie dzisiaj nawet usiadłam, bo już zostało tylko 2 dni i nawet nie chcę, żeby to się skończyło, bo ten proces w ogóle przygotowania i to wszystko, co się działo przez ten miesiąc, było naprawdę piękne.
I życzę sobie tego, aby było tego coraz, coraz więcej, bo kocham pracę, kocham pracować i nie lubię mieć w ogóle chwili wolnej. I pomimo, że też jestem studentką i radzę to, i godzę to ze studiami i z takim normalnym życiem dziewiętnastolatki, to było to naprawdę i jest świetne. I tego sobie życzę. Ale gdybym nie wygrała, bo taka opcja również może się za te 2 dni wydarzyć, to jestem gotowa i nie mam zamiaru osiadać na laurach, tylko pracować dalej, wydawać kolejne utwory, tak jak powiedziałam, w Polsce po polsku, ale w Chinach może po angielsku. Dużo nie mogę zdradzić. I dalsze tutaj plany i te cele i marzenia są, więc wtedy myślę, że zaczynam po prostu od razu 15 od nowych tematów.
Dobra. To słuchaj, to jeszcze tak na sam koniec. Czy chciałabyś coś powiedzieć, coś naszym czytelnikom?
Tak, tutaj mamy eurowizję.org, więc moi drodzy, wspaniali słuchacze i czytelnicy eurowizja.org, chciałabym Was serdecznie poprosić o głos 14 lutego na numer 8, na Can't Hide. Serdecznie dziękuję Wam za wsparcie, za to, że tak licznie dołączacie do mojej muzycznej rodziny i za te wsparcie, które od Was dostaję, bo naprawdę życzę sobie mieć takich fanów jak fani eurowizyjni. Jesteście tak oddani i tak niesamowicie walczycie o prawdę i w ogóle o piękno tej muzyki, że naprawdę życzę sobie, abym takich fanów jak Wy miała w swoim muzycznym gronie i serdecznie Was zapraszam. 14 luty, numer 8. Pozdrawiam.